Daj, daj.
Jest tam obok. No, dostałeś!
Ale o!
Ale o! Short! Tam.
Ja wylatuję. Stałem na kimś.
Co się What?
Zabiłem, zabiłem. Plecy.
Co to się odwie?
Nie wiem.
To dostał! Leży!
Nice.
Ja podchodzę.
No, oczywiście, że on jest taki szybki. Zrobię spinjitsu, spinjitsu, spinjitsu.
Zamknij mordę.
Pomocy.
Śmierdząca.
Pomogę. No nie, no byłem za późno! What the? Stopę. Why did you use his foot? What is he doing with foot?
Baby, don't hurt me, don't hurt me.
Patrz no!
Raszuję, raszuję.
What the freaking?
He's Russian, he's Russian.
No nie no! <laughs> Jeszcze nie udało mi się naszego zabić. Był sandwich. A nie, zabity. No kuźwa, nie mogę nic zrobić! O! Bent hop? No, what the fuck?
But what the hell, boy?
What's wrong with them? I don't know.
Stop.
Sorry.
Yes, under one.
Aha. No!
I know kung fu.
Wow.
Oh my god, orange, go B.
Why are you not escorting me? I will be dead soon.
Because they griefing.
Yeah, you are griefing. Jungle.
Dwóch konektor.
No co? No kto go zabił? No ja robię akcję zajebistą.
Dwóch ma A.
Teraz niech się odbije i niech frunie!
Lecisz, lecisz, wyleć! <laughs> Poleciał do góry.
U mnie też.
<laughs> Sorry! Poleciałeś też.
Gdzieś indziej.
Bo ja underem. Co?
Ej, wiecie, co dostałem od taty?
Co?
Dobre.
Kuźwa.
Od taty?
Co jest? What the Ała! What the fuck? Konie! Konie!
Wow.
Co jest?
No weird.
XD.
A, konektor, A.
Zabiję go.
Ja palę okno. Nie, Paweł, nie, dostanę bana.
Nie dostaniesz.
Ale timing mam idealny. H. H. O, no właśnie.
Donszu.
Arek.
Słucham.
Jesteś skurwysynem.
Chuj ci w dupę, leszczu.
On presję ma.
No pa. On nie wie, skąd ja wychylam.
On nie wie, co się dzieje. Już się buje.
Ty pa! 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 Pierdolisz! Nie! Widziałeś to? Co jest?